Cześć! Jest to kolejny film z serii najczęściej zadawanych pytań przez Was, czyli przez naszych klientów. Wybraliśmy te najczęściej zadawane i te najciekawsze, które naszym zdaniem powinny Wam pomóc w wyborze Waszego systemu alarmowego. W tym filmie nie skupimy się stricte na kwestiach technicznych, czy montażu, czy konfiguracji. Jeżeli mielibyście takie pytania i potrzeby, śmiało do nas piszcie lub dzwońcie, chętnie Wam pomożemy. Już mogliście zobaczyć film o systemie alarmowym, który przygotował Mikołaj, w którym opisał Wam możliwości i sposób montażu alarmów marki Hikvision. Link do tego filmu znajdziecie pod spodem. Dzisiaj opowiemy Wam o najpopularniejszych modelach, jakie są dostępne w naszej ofercie. Przeważnie jest to produkt marki Satel. Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsze i najczęściej zadawane pytanie to, jakie mamy ogólnie systemy alarmowe. Możemy je podzielić na systemy przewodowe i bezprzewodowe. To jest taki najprostszy podział, bez wdawania się w szczegółowe tutaj dane techniczne. Jeżeli macie możliwość położenia przewodu, albo już macie na przykład położony przewód, tutaj warto właśnie pójść w system przewodowy. Jest on też tańszy, jeżeli mówimy o porównaniu sprzętu bezprzewodowego i przewodowego. Jeżeli natomiast nie macie takiej możliwości, bo już nie macie jak położyć tych przewodów, nie ma co się obawiać, jest system bezprzewodowy. Działa na zasadzie połączenia radiowego i tutaj też nie mamy co się obawiać o jakieś odległości. W dalszej części filmu powiemy Wam, jakie to są maksymalne i jakie tutaj podaje producent odległości dotyczące działania takich czujek bezprzewodowych. Kolejnym pytaniem, które często nam zadajecie, jest to, jaką czujkę wybrać. Jest ich naprawdę sporo i czasami ciężko o dobry wybór. Powiemy Wam pokrótce o kilku najczęściej wybieranych. Są to przeważnie czujki P I R, czyli takie zwykłe, standardowe, jakie najczęściej używacie, jakie najczęściej też widać w naszych domach czy, czy w budynkach. Łapią one ruch i po wykryciu ruchu informują o tym centralkę, która wysyła powiadomienie o wykryciu ruchu. Jeżeli chcielibyście czujkę bardziej dokładną, możecie pomyśleć o czujce dualnej. Jest to połączenie czujki P I R z mikrofalami, czyli czujka taka, która nie pozwala się oszukać poprzez zmiany temperatur, czy jakieś przeciągi, kominek, czy inne takie rzeczy, które czujka P I R może odebrać jako po prostu ruch i wysłać do nas fałszywy alarm. Mamy też czujki zbicia szkła, mamy też czujki sto osiemdziesiąt stopni, które montujemy w suficie i pozwalają nam objąć dużą, dużą powierzchnię pomieszczenia. Mamy też czujki uniwersalne, które możemy zaprogramować w różny sposób, na przykład jako czujnik wody, jako kontaktron czy czujnik temperatury.
Mamy też oczywiście czujniki temperatury, czujniki gazu, dymu. Tutaj też jest szeroki zakres i wybór. Oczywiście większość tych czujek możemy wybrać w wersji przewodowej i bezprzewodowej. Wersja bezprzewodowa oczywiście jest na baterię. Mamy też czujki P E T oraz nie P E T. Czujki P E T to są takie, które współpracują ze zwierzętami, czyli jeżeli mamy kota lub psa, nie powinny te zwierzaki wywołać fałszywych alarmów, więc tutaj jeżeli macie psa, kota lub chcielibyście mieć jakieś zwierzątko, warto pomyśleć o wymianie takich czujek na czujki P E T, żebyśmy później nie mieli problemów. Oczywiście część tych czujek występuje w wersji do domu, czyli wewnętrznych oraz zewnętrznych. Jeżeli chcielibyśmy zastosować taką czujkę na zewnątrz, też taką dla Was znajdziemy. Jak aktywować i dezaktywować alarm? Do tego celu możemy użyć manipulatorów. Manipulator podstawowy, manipulator w wersji tabletu, czyli z panelem dotykowym. Wszystko zależy od tego, jaki chcecie mieć u siebie, który Wam się bardziej podoba oraz od tego, jaką centralkę macie zastosowaną. Oczywiście im panel bardziej rozbudowany, tak jak na przykład tutaj tablet, mamy też więcej funkcji dodatkowych, typu temperatura, czy ogólnie funkcje poprawiające efekt wizualny, czy efekt działania całego urządzenia, który na prostu umili nam jakby jego użytkowanie i ułatwi konfigurację. Jeżeli byśmy nie chcieli używać takich manipulatorów w wersji standardowej, możemy zastanowić się też nad używaniem na przykład pilotów lub aplikacji. O tym w dalszej części filmu. Piloty oraz aplikacja. Częste pytanie, co zrobić, jeżeli nie chcemy używać manipulatorów? Możemy zastosować piloty. Piloty są jednoprzyciskowe, dwu, trzy i więcej. Wszystko zależy od tego, jaką wersję wybierzemy. Są też piloty takie, które są jeszcze bardziej rozbudowane, które na przykład informują nas o tym, czy zostało coś uzbrojone czy rozbrojone. Tutaj też oczywiście zależy od, od tego, jaką centralkę mamy u siebie w domu zastosowaną. Co do aplikacji. Każda z centralek ma swoją aplikację, oczywiście jeżeli centralka ma dostęp do internetu. Wtedy możemy poprzez aplikację rozbroić lub uzbroić oraz zobaczyć status z całego systemu, czy któraś z czujek działa, czy któraś czujka na przykład wszczyna alarm, albo czy na przykład bateria w jakiejś czujce zostaje powoli wyczerpana. To wszystko możemy zrobić poprzez aplikację lub na przykład poprzez tablet. Kolejny punkt, zasilanie. Jak to działa, jak to jest zasilane i co się dzieje, gdy nie ma prądu. Centralka standardowo podłączamy do dwieście trzydzieści normalnym kablem do kontaktu. Jeżeli nagle zostanie nam wyłączony prąd lub ktoś go nam wyłączy, nie ma się co bać. Centralka ma wbudowany akumulator. Jest to mniejsza lub większa pojemność, zależy od samej centralki oraz tego, jaki akumulator wybierzemy. Jeżeli zostanie wyłączony prąd, automatycznie centralka łączy się z akumulatorem i to on podtrzymuje później już cały nasz system. Trwa to naprawdę długo, więc tutaj nie ma co się obawiać, że po kilku czy kilkunastu minutach cały system nam się wyłączy i nie będziemy mieli żadnej informacji. Możemy sobie też ustawić taką opcję, że jeżeli zostanie wyłączony prąd Czy to na przykład przez elektrownię, czy cokolwiek miałoby się stać, zostaniemy o tym poinformowani, więc nawet jeżeli nie byłby to atak wycelowany w nas, czyli gdzieś tam przez złodzieja, a na przykład po prostu elektrownia uszkodziła kabel, możemy dostać taką informację S M S czy telefonicznie, wszystko zależy od ustawień, jakie zrobimy w swojej centralce. Kolejny z pytań. Ile czujników, ile urządzeń ogólnie możemy podłączyć do naszej centralki? Oczywiście to wszystko zależy od tego, jaką centralkę wybierzemy. Im centralka droższa, tym przeważnie też ma tych wejść więcej. Mamy też centralki przewodowe i bezprzewodowe, na przykład W R L, typu, to jest to typu bezprzewodowa oraz zwykła. Możemy też do centralki podłączyć kilka czujek przewodowych, kilka bezprzewodowych, więc możemy tutaj zrobić miks. Jeżeli na przykład centralka ma na płycie swojej osiem wejść, nie ma co się obawiać. Możemy to rozszerzyć o kolejne na przykład osiem, używając do tego takiego specjalnego adaptera. Oczywiście każda z centralek ma swoją maksymalną ilość obsługiwanych czujek. Na przykład Perfecta szesnaście ma szesnaście, Perfecta trzydzieści dwa trzydzieści dwa, a Integra sto dwadzieścia osiem sto dwadzieścia osiem czujek maksymalnie może obsłużyć. I tak jak w przypadku jednej i drugiej możemy je rozszerzać poprzez dodanie takiego urządzenia, które rozszerza o kolejne osiem. Do centralek oczywiście możemy podłączyć elementy dodatkowe. Sygnalizator zewnętrzny, który informuje nas o tym, że doszło do jakiegoś włamania poprzez głośny dźwięk oraz mruganie. Są te, są też sygnalizatory wewnętrzne, też w takiej formie tylko mniejsze lub tylko zwykłe takie, które wydają dźwięk. Możemy tam też podłączyć oczywiście manipulatory, też w określonej ilości. Wszystko zależy od danego, danej centralki i od jej możliwości. Jeżeli chcielibyśmy podłączyć jakieś dodatkowe elementy typu rolety czy, czy piece, oczywiście do tego jest potrzebne dodatkowe rozszerzenie, ale jeżeli mielibyście taką potrzebę i chcielibyście dobrać taki system, który by można było podłączyć razem z, z waszym inteligentnym domem, czy z jakimiś elementami tego inteligentnego domu, śmiało się do nas odezwijcie, skonsultujemy to z wami i dobierzemy sprzęt, który na pewno będzie współpracował z tym elementem, który byście chcieli. Informacje o włamaniu oraz o jakiejś sytuacji, która się wydarzyła. Jak nas centralka informuje o takiej sytuacji? Mamy kilka sposobów do wyboru. Standardowy jest to S M S na jeden lub na kilka wskazanych numerów, telefon do numeru lub do kilku numerów, też oczywiście wcześniej wskazany. Poprzez aplikację, która nas o tym informuje, możemy też podłączyć oczywiście nasz cały system, jeżeli jest taka możliwość, do firmy ochroniarskiej, która zostanie powiadomiona i może podjechać pod wskazany adres. Oczywiście oprócz tego, że dostaniemy powiadomienie na telefon, czy to firma na przykład ochroniarska zostanie powiadomiona, sygnał może zostać wysłany na nasz sygnalizator który będzie głośno wył. Z ciekawych funkcji, które tutaj możemy wykorzystać, jest to na pewno strefa, czyli wyznaczanie stref w swoim domu. Na przykład idziemy spać, parter ma być aktywny, piętro ma być nieaktywne. To znaczy, jeżeli ktoś wejdzie na parter, alarm zostanie włączony. Jeżeli ktoś będzie się poruszał na piętrze, nie będzie żadnego alarmu. To wszystko możecie sobie oczywiście ustawić. Mam nadzieję, że ten krótki film, który obejrzeliście, pozwoli Wam dobrać system alarmowy pod Wasze potrzeby. Jeżeli mielibyście jakieś pytania albo chcielibyście, żebyśmy dobrali Wam taki system alarmowy, prosimy o kontakt. Chętnie Wam pomożemy. Jeżeli mielibyście też jakieś propozycje na ciekawe kolejne filmy, które miałyby Wam ułatwić dobór sprzętu lub wybór sprzętu, prosimy o komentarz pod tym filmem. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!